Są pięć okrążeń, włączony nitro. Majkel stoi Lamborghini, a ja skromnym Porsche. trzy, dwa, jeden, start. Oczywiście Lamborghini ma lepsze przyspieszenie. A zobaczymy, jak nam pójdzie. trzydzieści trzy i pół. Jakiś problem z połączeniem. Staram się nie popełnić żadnych błędów. Majkel na prowadzeniu. Porsche zostawiony na prostej szybciej. Będę starał się go teraz wyprzedzić. O, nieładnie, nieładnie, Majkel. Zostałem wypchnięty. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie chciał powtórzyć trasę. No po prostu takie spychanie jest, można by powiedzieć, że niedozwolone. Po takim zepchnięciu po prostu gracz już nie ma praktycznie szans na wygranie.